Marszałek, Szanowni Państwo, koło gospodyń nasze kochane, ja bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie, bo powiem tak, Kisielany, Święto Jabłka to tradycja. Ja pamiętam jeszcze wiele lat temu, jak też w sąsiednich, ale i w tych Kisielanach odbywało się owocobranie. Wtedy to wszyscy sadownicy razem wspólnie świętowali swoje zbiory i plony. Tak jak powiedziała pani marszałek, praca sadownika nie jest łatwa. Ktoś by tam sobie pomyślał, jabłko samo sobie urośnie, później tylko je zbierzemy do skrzynek i sprzedamy. Tak to nie jest. Ja powiem szczerze, że <clears throat> w tym roku w sumie też sobie tak dostałam 5 uli. I też myślałam wcześniej, że no miodek to się sam robi, tylko trzeba go zebrać. Niestety, to tak samo jak z jabłuszkiem, trzeba bardzo, bardzo dużo pracy poświęcić temu, żeby to jabłko nam urosło, żeby to jabłko było piękne, no i później, żeby to jabłko było można sprzedać. Ja powiem tak, ja znam tą pracę wszystkich sadowników. Wiem, jak ciężko pracujecie od w sumie cały rok, bo najpierw przycinanie, później różnego rodzaju opryski, a później zbiór. I tak jak też powiedziała pani marszałek, chciałabym, żeby za to jabłko dostawaliście godną zapłatę. My wiemy, że w tej chwili jabłko, przynajmniej przeczytałam, że jabłko to deserowe nie jest opłacalne, nie uzyskujecie za nie godnej ceny. Ale myślę, że to się zmieni i będziecie mogli rozwijać swoje gospodarstwa. A powiem też Kisielany, to tak jak wcześniej powiedziałam, tradycja i tak jak było w zaproszeniu, jak daleko pada jabłko od jabłoni, to ja powiem tak troszeczkę przekręcę. Jeszcze kiedyś jak pracowałam w ośrodku doradztwa rolniczego, to spotykałam się z waszymi mamami, a teraz proszę, koło gospodyń też sobie, no bo później upadło, panią Anię tutaj tylko widzę i wspólnie panią Kazię i tak Spotykaliśmy się, a teraz właśnie wy tutaj spotykacie się, wy kultywujecie tą tradycję, tą piękną tradycję. Wiem, że często się spotykacie, spotykacie się co tydzień, ale to dobrze. Dobrze, bo nie siedzicie przed telewizorem, wychodzicie do ludzi, rozmawiacie, rozmawiacie ze sobą i tworzycie takie więzi. I bardzo dobrze, że dzisiaj jest ten piknik, że możecie pokazać to, co wspólnie razem wykonaliście i to, że się integrujecie. Ja jeszcze raz dziękuję bardzo za zaproszenie.